Panie marszałku, mówił pan na konferencji prasowej o zarzutach skierowanych przez Michała Kowalewskiego, byłego działacza Platformy Obywatelskiej. Platforma w niedzielę opublikowała stanowisko, Platforma z Suwałk, mówiąca o tym, że będzie pozywała samego Michała Kowalewskiego, jak i też osoby, które będą powtarzały nieprawdziwe informacje, które ujawnił on albo które przedstawił on zarówno w swoich postach, jak i w wywiadzie Kanał Suwalski. Co więcej, twierdzą, że jest to osoba sfrustrowana, mówiąca nieprawdę, konfabulująca. Jak się pan odnosi do takiego właśnie postawienia sprawy w sytuacji, kiedy swoją interpelację oparł pan na jego informacjach?
Panie redaktorze, mogę zgodzić się z Platformą Obywatelską tylko w tej kwestii, że to ona jest dzisiaj widać sfrustrowana i konfabuluje i nie do końca chce przekazać mieszkańcom naszego regionu, jakie są prawdziwe informacje. My wielokrotnie o tym mówiliśmy, że w kwestiach dotyczących jednostek podległych Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Podlaskiego chcemy, żeby ta, te rzeczy dotyczące zatrudniania, polityki personalnej były jak najbardziej klarowne i jak najbardziej przejrzyste. Pojawiły się w tym wywiadzie, poza tymi rzeczami, o których powiedział pan redaktor, to jest wielkim rozczarowaniem kontaktu młodego człowieka jego i też potraktowaniem jego przez Platformę Obywatelską w Suwałkach, właśnie tego typu informacje, które by wskazywały na pewien nepotyzm w tych jednostkach. Dlatego też zadaliśmy pytania, jak wyglądała ta polityka kadrowa od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do praktycznie dnia dzisiejszego, na jakich zasadach te, te, te zatrudnienia miały miejsce, jakie były podstawy prawne, w jakiej formule, co decydowało o zatrudnieniu, ale też zadaliśmy pytanie do Zarządu Województwa Podlaskiego, do pani sekretarz Sejmiku Województwa, Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego, do pani dyrektor Departamentu Nadzoru i Organizacji z takimi, z taką informacją, czy oni rozmawiają o tych rzeczach z, z radnymi, czy polityka kadrowa jest realizowana przez zarząd, czy też przez zarząd w jakimś cichym porozumieniu z tymi właśnie wymienionymi w tym wywiadzie osobami, czyli z panią radną Anną Naszkiewicz, z panem posłem Jackiem Niedźwieckim, czy też z panem przewodniczącym Cezarym Cieślukowskim. No chcemy znać odpowiedzi na te pytania, chcemy wiedzieć, jak wygląda zatrudnienie w tych spółkach i zobaczyć, czy nie będziemy przygotowywali stosownego wniosku do prokuratury, czy też do P K W, bo padł tam jeszcze w tym wywiadzie wniosek o e, informacja o rzekomym e, nielegalnym finansowaniu kampanii wyborczej z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Jest pan doświadczonym samorządowcem, ale współpracował pan też z panem ministrem Krzysztofem Jurgielem, posłem i ministrem. Czy spotkał się pan z taką procedurą, że osoba kompletnie postronna mogła być asystentem społecznym, tak jak Michał Kowalewski był asystentem społecznym pani posłanki Alicji Gołaś?
No, jaka platforma, tacy asystenci, bym powiedział. Ja uważam, że no, asystent, czy doradca, czy też ja miałem być, miałem okazję być doradcą pana, pana ministra, to nie są osoby z, przypadki, z przypadku, to są osoby, które muszą przede wszystkim poza kompetencjami i wiedzą być osobami zaufanymi dla tego typu przedstawicieli z tego powodu, że to są poważne funkcje. Te osoby mają dostęp do różnego rodzaju informacji, czy to w ministerstwie do informacji danego resortu, czy też jeśli chodzi o kwestie poselskie, to do informacji, które pojawiają się w Sejmie, czy do projektów ustaw, czy do różnego rodzaju opinii, stanowisk. To jest wszystko tak istotne z punktu widzenia działania parlamentarzystów, że uważam, że osoba z przypadku nie mogłaby być asystentem społecznym posła czy też senatora.
W niedzielę do naszej redakcji odezwał się jeden z, jedna z osób pełniących stanowisko kierownicze tutaj w jednostce podległej w Urzędzie Marszałkowskim, ale tym razem z Białegostoku, która po obejrzeniu tego wywiadu powiedziała, że y, otrzymała formalne polecenie ze strony y, nadzorujących marszałków, czy nadzorujących członków zarządu, aby o każdej, w każdym wakacie, każdej zmianie kadrowej informować Urząd Marszałkowski, uzyskując zgodę na zatrudnienie albo czekając, aż Urząd Marszałkowski wskaże pracownika. Mówię to o samodzielnych jednostkach, samodzielnych instytucjach. Czy takie były standardy za czasów, kiedy pan był marszałkiem?
Panie redaktorze, szanowni państwo, polityka kadrowa, jeśli chodzi o Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego, o te stanowiska, które są w gestii zarządu, jest jak najbardziej zasadna, ale w tej części dotyczącej już zatrudniania w samych jednostkach, to jest to kompetencja i właściwość danego dyrektora instytucji, czy też zarządu danej instytucji. I, i tak to odbywało się za moich czasów. Oczywiście różnego rodzaju pytania czasami spływały do zarządu w takich czy innych kwestiach, ale to raczej było na zasadzie dobrego doradztwa niż pewnych nakazów i, i, i sugestii, bo to jest istotne z punktu widzenia tych dyrektorów, że nie po to oni są obdarowywani zaufaniem zarządu województwa podlaskiego, czy też e, zaufaniem marszałka, w zależności od instytucji, o jakiej mówimy, <laughs> żeby nie mogli suwerennie podejmować decyzji.
Padło pytanie też jeszcze i właśnie informacja, i też prosimy o skomentowanie tej informacji, która właśnie od tej samej osoby do nas dotarła, że wzrost zatrudnienia i stanowisk kierowniczych nastąpił nie tylko w Urzędzie Marszałkowskim, o czym mówił pan podczas konferencji na, jak, po komisji rewizyjnej, która wnioskowała o, niedzielenie, o nieudzielenie absolutorium, ale także w jednostkach podległych. Czy takie informacje również i do pana pływały, bo to nie dotyczy tylko Suwałk?
Tak, oczywiście, dlatego w tej interpelacji zwróciliśmy się e, z prośbą o wskazanie nam, jaki był stan zatrudnienia na pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i jaki jest stan zatrudnienia obecnie właśnie w tych spółkach, e, czy to z Suwałk, czy też z terenu całej Suwalszczyzny. Ale też Złożymy odpowiednią interpelację w tej sprawie dotyczącą zatrudnienia we wszystkich spółkach, które instytucjach, które są podległe pod Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego, bo docierają właśnie do nas takie informacje, że tak jak już pan redaktor to wspomniał, to przedstawiłem na komisji rewizyjnej, na konferencji Komisji Rewizyjnej odnośnie wniosku o nieudzielenie absolutorium, którym właśnie, w którym to wniosku jako jeden z powodów wskazywałem przerost zatrudnienia, nieuzasadniony przerost zatrudnienia, panie redaktorze, z tego powodu, że pytana na komisji rewizyjnej pani dyrektor odpowiedzialna za te sprawy w Urzędzie Marszałkowskim odpowiadała cały czas na pytanie na przykład, dlaczego jest tylu, a, tylu i tylu dyrektorów, czy tylu i tylu komórek, czy też tylu i tylu kierowników. Oczywiście czemu jest ich więcej, nie potrafiła odpowiedzieć na żadne pytanie. Na żadne. Powiedziała, że nie umie, nie wie, nie jest w stanie i tak dalej, pomimo że jest autorem tego dokumentu, który przesłała do komisji rewizyjnej. Ja ten protokół też Państwu udostępnię. Będę go przedstawiał na komisji rewizyjnej. Zresztą cała komisja ma do niego dostęp, <laughs> ale wynikać z tego by mogło, jak niekompetentne osoby są zatrudniane w Urzędzie Marszałkowskim, czyli osoby odpowiedzialne za organizację, za, za zatrudnianie w Urzędzie Marszałkowskim nie są w stanie odpowiedzieć na proste, podstawowe pytania dotyczące, dlaczego jest tak, a nie inaczej w Urzędzie Marszałkowskim. A co się dzieje w spółkach, w jednostkach nadzorowanych, też się już niedługo dowiemy i tą informację przedstawimy opinii publicznej, bo ponoć też jest ten przerost zatrudnienia i zaznaczam, nieuzasadniony.
Czy przedmiotem pana zainteresowania albo interpelacji była też kwestia, jak to powiedział jeden z dyrektorów w Urzędzie Marszałkowskim, migracji z ulicy Słonimskiej na ulicę Skłodowską? Mówiąc konkretnie, o, chodzi o przeprowadzkę pracowników Urzędu Miejskiego w Białymstoku do jednostek i Urzędu Marszałkowskiego.
Panie redaktorze, akurat kto skąd przyszedł, to <laughs> nie jest domeną komisji rewizyjnej, ale jeżeli już tych przykładów jest trochę więcej, to oczywiście nasuwa się takie pytanie, czy, czy w tej sytuacji w jakikolwiek sposób pan prezydent Truskolaski, czy też poseł Truskolaski nie mieli wpływu na to, w jaki sposób kształtuje się polityka kadrowa w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Podlaskiego. Ja takie pytanie zadałem dla pani dyrektor Departamentu Organizacji i Nadzoru. Takie same pytanie też niedługo usłyszy ode mnie pani sekretarz, która notabene jest byłym pracownikiem Urzędu Miasta w Białymstoku, bo to są niepokojące informacje. Jeżeli to są osoby, które posiadają odpowiednie doświadczenie, kompetencje, to ja nie mam nic przeciwko, ale jeżeli to się wiąże z jakimś kluczem politycznym w tej sytuacji, no to na to naszej zgody być nie może.
W czasach, kiedy był pan marszałkiem, zwyczajowo wspominał o tym radny Jabłoński, zwyczajowo było zapraszanie radnych opozycyjnych albo radnych, którzy mieli jakiś związek z inwestycją bądź z tematem, którym się zajmowali. Czy było takim samym standardem obowiązkowa obecność jednego z posłów albo któregoś z posłów rządzącej wtedy partii?
Jeżeli mieli wpływ na to, o czym na danej konferencji czy na danym wydarzeniu rozmawialiśmy, to tak. Ale jeżeli nie, no to w tej sytuacji uważałem, że taka obecność jest zbędna. Z tego powodu, że jeżeli mówimy o rzeczach, które są typowo w gestii radnych Sejmiku Województwa Podlaskiego czy też zarządu, to oni tutaj powinni być eksponowani, oni powinni być wynoszeni tutaj w, w tych wydarzeniach na piedestał po to, żeby można było wskazać osoby, dzięki którym pewne rzeczy udało nam się zrobić, czy dzięki którym pewne kwestie żeśmy wynegocjowali, czy też realizowali pewne zadania. Tutaj oczywiście wiem, o czym pan redaktor mówi, no bo jest jeden z posłów, przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, syn prezydenta tego miasta, który pojawia się praktycznie na każdej konferencji i co ostatnio nawet zauważyliśmy, na konferencji dotyczącej spraw, na które po pierwsze nie mam wpływu, a po drugie to został zaproszony na tę konferencję przez obecnego marszałka, a powinien dziękować nie temu marszałkowi, tylko wcześniejszemu marszałkowi z Prawa i Sprawiedliwości, bo dzięki niemu ma okazję stanąć na tej konferencji i choćby wręczyć takie czy inne środki na taką czy inną inwestycję. Ale panie redaktorze, ja uważam, że kwestie dotyczące w ogóle działania Urzędu Marszałkowskiego będą poruszane przed absolutorium bardzo szeroko i wtedy jeszcze więcej tych informacji, takich, które wyglądają dosyć dziwnie, mówiąc delikatnie, przedstawimy opinii publicznej.
Ostatnie pytanie dotyczące sesji absolutoryjnej. Ostatnio przewodniczący Cieślukowski albo zastępujący go wiceprzewodniczący mają taki zwyczaj kończenia dyskusji albo ucinania pytań przez wniosek o zamknięcie dyskusji. Czy spodziewa się pan takiego standardu przy najważniejszej chyba debacie, jaką jest sesja absolutoryjna?
Panie redaktorze, ja już nie będę zaskoczony niczym, jeśli chodzi o pana przewodniczącego Cieślukowskiego. Zabranie mikrofonów, złamanie statutu, regulaminu Sejmiku Województwa Podlaskiego, właśnie kwestie zabierania głosu też dla radnych i to w rzeczach istotnych dla rozwoju naszego regionu. No, jak nie, nie ma się o czym porozmawiać, czyli nie ma się sukcesów, które można by było przedstawić opinii publicznej, własnych sukcesów, a nie czyichś, bo tak to dzisiaj wygląda, no to nie dziwię się, że ta dyskusja jest ciągle ucinana i zamykana z tego powodu, że po prostu obecna koalicja rządząca Sejmikiem Województwa Podlaskiego nie ma się czym po prostu pochwalić. Widać to było na wielu przedsięwzięciach dotyczących tego regionu. Będziemy o tym mówić na sesji absolutoryjnej trochę bardziej szeroko w tej kwestii, tak żeby opinia publiczna miała świadomość, co się dzieje w naszym regionie, bo na dzień dzisiejszy to jest tylko i wyłącznie w większości, bardzo dużej większości, prawie dziewięćdziesięciu paru procentach, to tylko i wyłącznie działania, które myśmy podjęli jako wcześniejszy zarząd województwa podlaskiego i pewne sukcesy, na których teraz, można powiedzieć kolokwialnie, jedzie dalej obecny zarząd.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Partnerem portalu jest sklep internetowy m k foamsklep kropka com. Na hasło D D P dwadzieścia cztery masz dziesięć procent zniżki.